Siemaneczko, oto kolejny odcinek ze Football Managera 2024 i moja kariera Realem Betis. Jesteśmy po okresie przygotowawczym do kolejnego sezonu. Już Was zapraszam na ten materiał, przedstawię Wam, jakie transfery dokonaliśmy przed nowym sezonem. Oczywiście cel jest jasny, Liga Mistrzów, czyli pierwsza czwórka w lidze. Mam nadzieję, że nam to się uda i zaraz Wam pokażę, przedstawię skład, jaki mniej więcej będziemy grali, kogo kupiliśmy, czym się wzmocniliśmy i oczywiście taktykę, którą planuję rozegrać ten sezon. No, chyba że będzie szło kiepsko, to będziemy modyfikowali ją. Już zapraszam do transferów. Więc transfery uważam za dość, dość konkretne, ponieważ to zaczęliśmy już od 1 lipca, do nas przyszli piłkarze. Tu mamy tak, zaczęliśmy od sprowadzenia Memfiu ze Nantes. To jest środkowy obrońca, którego mieliśmy braki. Mi się wydaje, że na obecną sytuację fajny wzrost 191 cm, fajna gra głową, fajna skoczność, więc mi się wydaje, że to będzie taka podpora naszej linii defensywy. Więc no wzmocniliśmy, mam nadzieję, dość mocno naszą tą linię. Przechodząc dalej, mamy Luka sprowadzonego ze Spenze za 28,5 miliona funtów. To jest nasz napastnik, który został sprowadzony z jednym praktycznie głównym zadaniem: wykorzystywania nasze wrzutki. 2 ponad metry wzrostu, przy 17 gra głową, skoczność 18, no, powinno robić robotę. Mam nadzieję, że będziemy mogli na niego postawić. Oczywiście, czy on będzie moim podstawowym wyborem? Raczej chyba nie. No ale to się za chwilę okaże dlaczego. Przechodząc dalej, mamy sprowadzonego Vermeerena ze Atletico Madryt. To ma grać on będzie raczej takim zawodnikiem na defensywnej pomocy, raczej tam będę go umieszczał. To jest mój plan, żeby on tam grał, raczej na pomocnika odbierającego piłkę. Może się nada, chociaż no nie jest to najlepszy wybór, ale nie będę miał pewnie lepszego na ten sezon, na ten moment i będę musiał się nim ratować, ale zobaczymy jeszcze, jak sytuacja się rozegra w czasie sezonu i oczywiście w okienku zimowym, czy kogoś się uda nam sprowadzić na defensywnego pomocnika, czy nie. Na ten moment raczej to będzie podstawowy zawodnik na defensywnej pomocy. Nie będzie to nasz najlepszy punkt, pewnie jeden z słabszych punktów naszej drużyny, no ale nie mamy wyjścia na ten moment. Przechodząc dalej, sprowadziliśmy jeszcze za tam dosłownie parę tysięcy Alarcona. Alarcona to jest piłkarz, który będzie grał raczej na ataku, tam jakiś zmiennik, drugi, trzeci, tam taki piłkarz po prostu dla głębi zespołu.
I to w sumie na tyle. Taki no, nawet jako zmiennik nie najlepszy, no ale z jakąś tam głębię sobie zrobiłem drużyny, żeby mieć alternatywę zastąpienia ofensywnego pomocnika, jak i tego napastnika. Przechodząc teraz jeszcze dalej do kolejnych transferów, które dokonaliśmy. I tutaj mamy 24 lipca do nas przyszedł Gusto ze Chelsea. To jest prawy wahadłowy, który też przyszedł, żeby po prostu zrobić naszemu wahadłowemu na obecnemu troszeczkę konkurencji, jak i po prostu do głębi zespołu, może i nawet do wyjściowej jedenastki. Też to nie jest jakiś rewelacyjny piłkarz, no ale na ten moment musimy się tak odepchnąć ten sezon. Będziemy myśleli na nowy sezon, na kolejny, jak będziemy w Lidze Mistrzów, o czymś lepszym. Na ten moment no musi nam starczyć. No i sprowadziliśmy oczywiście Esposito za jedyne 24,5 miliona funtów, gdzie to jest fenomenalny transfer jak dla nas. I to jest najprawdopodobniej nasz podstawowy napastnik. Dobrze nam znany, to jest Football Managera 2024. Dobrze wiemy, jak on gra, bardzo dobrze wiemy, że jest bardzo skutecznym piłkarzem, więc liczę na bardzo dużo bramek w jego wykonaniu. No i mam nadzieję, że to się uda. Teraz przechodząc do wolnych transferów, których dokonaliśmy też kilka. Od 1 lipca do nas przeszedł Elkanos, rewelacyjny, ofensywny pomocnik. No tutaj nie ma co dużo mówić, po prostu fenomenalny. Później sprowadziliśmy Carvalho ze Liverpoolu, też z wolnego transferu. To jest taki piłkarz, który będzie grał albo środek pomocy, albo ofensywny pomocnik, też taki bardziej do głębi zespołu. Też być może znajdzie miejsce w podstawowej jedenastce. No zobaczymy, jak to na razie się rozwiąże nam dalej. Kolejnego piłkarza, którego sprowadziliśmy za darmo wzięliśmy, to jest Scherpen. Scherpen to jest nasz bramkarz, który to jest trzeci w zasadzie bramkarz, bo jeszcze mamy, też za darmo wzięliśmy Helda, który, dobrze Held mówię, który będzie naszym rezerwowym bramkarzem. Oczywiście Mamardaszwili jest bezkonkurencyjnie podstawowym naszym bramkarzem numer 1 i to jest mój numer 1 wybór. To jest bramkarz numer 3. Oczywiście go wzięliśmy za darmo, nie mogliśmy tego przepuścić i puściliśmy sobie go na wypożyczenie do Realu. Znaczy wypożyczyliśmy go nawet, gdzie my go wypożyczyliśmy? Może go wypożyczyliśmy, ale to w sumie nawet nieważne, gdzie go wypożyczyliśmy. No i później kolejny zawodnik, który przyszedł do nas za darmo, to jest Kastrop ze Manchesteru City. I to jest zawodnik, który też może grać jako defensywny pomocnik oraz jako środkowy pomocnik, ewentualnie w ostateczności ofensywny pomocnik. Również też może zagrać na wahadle prawej stronie, czyli jest bardzo, bardzo takim uniwersalnym piłkarzem, który może łatać nam naprawdę wiele pozycji. Dlatego się skusiłem go wziąć jako zmiennika, który może wywalczy sobie podstawową jedenastkę. No zobaczymy, u nas podobnych piłkarzy jest wielu, więc jakieś szanse teoretyczne ma.
Więc tu teraz przechodzimy dalej. Mamy Mendiego ze Nicei, z wolnego transferu zrobiliśmy. To jest kolejny wahadłowy prawej strony, bo tam mieliśmy dość, dość spory problem na tej prawej stronie w tamtym sezonie. Chyba był jeden piłkarz tylko. Dlatego mieliśmy problem. Dlatego tutaj zrobiłem sobie dużą, dużą głębię, taki zapasowy zmiennik, jak tu nawet mamy w kontrakcie. Gdzieś tam sobie będzie grał, trenował, będzie potrzebny na jakiś mecz, to go po prostu wystawimy. Zawsze coś będzie grał lepiej niż ktoś, kto po prostu nie zna tej pozycji. No i ostatni, wspomniany wcześniej, Held. Bramkarz numer 2 naszego zespołu. Uważam, że też świetny ruch, zgarnięcie go za darmo, więc na pewno w przyszłości przyniesie jakieś nam pieniążki, czyli jest wszystko na plus. I tak wygląda nasza cała seria transferów. Teraz jeszcze przejdźmy sobie do piłkarzy, których my po prostu sprzedaliśmy, żeby, że tak powiem, troszkę pieniążków mieć i można było nas stać na jakiekolwiek zakupy. To my tutaj w zasadzie mamy z takich dość istotnych transferów, którzy byli piłkarze tak u nas, że tak powiem, wiodący w tamtym sezonie, żeby dokończyć, to był Collado. Poszedł do Leicester City za 18,5 miliona funtów. Ze takich jeszcze zawodników, którzy grali w podstawie, to był Ray, który też został sprzedany za 10 milionów funtów. I tutaj mieliśmy jeszcze, z tego co dobrze pamiętam, tu jeszcze jest Bernabe sprzedany do Liverpoolu za 27, Aidu sprzedany za 15, Bellerin sprzedany za 6 ponad. Więc to są tacy piłkarze, którzy byli naszymi zawodnikami, że tak powiem, podstawowymi i pomogli nam, żebyśmy byli w stanie, jak sobie spojrzymy, w tamtym sezonie zająć 9. miejsce. Przypomnijmy, że przejęliśmy klub, który był na 17 czy 18 miejscu, w każdym razie był blisko strefy spadkowej, czy nawet strefy spadkowej. Wyciągnęliśmy go na 9. miejsce, więc to był sezon udany. Teraz przejdźmy do taktyki, którą proponuję. I tu jest taktyka i oczywiście zaproponowany oczywiście od razu podstawowy skład, którym wyjdziemy. Teraz jest pytanie, tylko tutaj na środku obrony mam jeszcze, zastanawiam się, czy zagra Torrente, który jest o 2 cm wyższy niż Memphis, ale gra gorzej głową, więc tu pewnie zrobimy taką roszadę i tak pewnie zagramy i to będzie nasze ustawienie. I Mendes oczywiście po tej stronie zagra. No tutaj jeszcze jest jeden nam potrzebny dobry taki środkowy obrońca. No ale na ten moment Dominguesa mamy, więc tu jeszcze tam jakąś głębię mamy.
Oczywiście Mamardashvili numer 1. No i tak jak przechodzimy na prawą stronę, Gusto. Na ten moment Gusto będzie podstawowym naszym zawodnikiem. Tak postanowiliśmy już wcześniej, wybierając skład, zanim po prostu stwierdziłem, że już jest czas przygotować się do odcinka, przygotować się do sezonu, czyli to jest jedenastka, którą wybrałem, którą rozpoczniemy. Za chwilę będziemy oczywiście mieli pierwsze spotkanie, które obejrzymy wspólnie i zobaczymy, jak nam idzie. Swobodnie rozgrywający tu jest oczywiście też już wybrany, będzie grał i no, nic innego nie może być. Na lewym wahadle musi grać Mirant, fenomenalny piłkarz, fenomenalna wrzutka, to co potrzebuje u tych piłkarzy. No Gusto jest troszkę gorszy pod tym aspektem dośrodkowań, ale oczywiście ma przyspieszenie na poziomie dobrym, jest szybki, wytrzymały, więc wszystko tutaj mi to pasuje u niego. Ale jak mówię, to nie jest zawodnik, z którego naprawdę jestem, będę zadowolony, chciałbym coś lepszego mieć na tym prawym wahadle. Oczywiście jak macie jakieś lepsze nazwisko, które można by sprowadzić, to piszcie w komentarzach, chętnie z tego skorzystam i może zaoszczędzicie mi czasu na poszukiwania. Na Mezzali mamy Johnny'ego, który mogliśmy go obserwować w ostatnim sezonie. To też jest pozycja, która tutaj Łodragon by mi się przydał. Młody Wonderkid, który byśmy mogli go sprowadzić. W sumie nawet sobie zwrócimy tu uwagę, to my chyba go nawet szukaliśmy. My nawet chyba już próbowaliśmy z nim rozmawiać. Tu jest, tutaj jest 65 milionów do położenia. No, o tym piłkarzu na Mezzali bym marzył, ale to za na drugi sezon może go sprowadzimy i wtedy będzie fajnie. To jest też fajny napastnik, który można by się też z nim zainteresować, albo ofensywny pomocnik, więc mamy jeszcze kilka takich asów w rękawie, których można ściągać na drugi sezon i to jeszcze będą fajni młodzi piłkarze. Przechodząc do taktyki, mamy dwóch ofensywnych pomocników, to jest za wysuniętym rozgrywającym będzie grał Rodri w podstawowej jedenastce. Oczywiście to jest zawodnik, który musi u nas grać w podstawie, po prostu nie widzę sobie Realu Betis w tym wykonaniu bez tego piłkarza. No i nasz nabytek na ofensywnym pomocniku zagra Elkanos, też świetny. No i na wysuniętym napastniku Esposito, który jest no fenomenalnym napastnikiem i mam nadzieję, że ta nasza linia ofensywna będzie na tyle skuteczna, że zawsze będziemy mieli jedną bramkę więcej niż przeciwnicy nam strzelą. I już teraz, kończąc to podsumowanie tego całego naszego okresu przygotowawczego. Okres przygotowawczy uważam za udany. Wszystkie sparingi rozegraliśmy i to wszystko wyglądało w miarę fajnie. Ale oczywiście zaobserwowałem kilka tam małych problemów. Mam nadzieję, że w meczach ligowych tych problemów już nie będziemy doświadczać. Oczywiście jeszcze chwileczkę sobie wejdziemy, muszę sobie trening ustawić, zanim rozpoczniemy ten mecz. Bo my tutaj mamy troszeczkę rozjechane wszystko.
My tu mamy troszeczkę wszystko rozjechane. Okej. Tutaj tu zrobimy tak. I tu zrobimy też tak. I jest obieg, obieg. Tutaj nie. Tylko cierpliwy. Tutaj nie. Bezpośredni. Ok. Troszeczkę tego, troszeczkę tego. Dobrze, i mamy pierwszy miesiąc zaznaczony. Możemy się przygotować na pierwsze spotkanie sezonu, które rozegramy z Almerią. I oczywiście jesteśmy to mecz na wyjeździe. No i mamy skład wybrany. Jeszcze tylko sobie przejrzymy styl taktyczny, czy tu wszystko tak jest, tak będziemy chcieli grać. W tym sezonie może zagramy sobie niskimi dośrodkowaniami, chociaż możemy grać mieszanymi. Jakby Luka by wchodził, to by warto było na miękkie dośrodkowania zmienić, chociaż zobaczymy na mieszanych dośrodkowaniach. Na wolne pole nie, tutaj na obieg ok. Tu jest wszystko tak, jak będziemy grali. W tej sytuacji będziemy zachęcać do dośrodkowania, bo mamy dwóch naprawdę wysokich środkowych obrońców. Jeszcze sobie spójrzmy na Mendeza, bo on też jest dość wysoki, mi się wydaje, obrońcą. Znaczy, o nie, on ma 187, to jest 10 cm, jest niższy niż Manfiu. Więc tu mamy bardzo dwóch wysokich obrońców, więc możemy zachęcać naszych przeciwników. Z mentalnością zagramy wyważoną, zaczniemy. No i mi się wydaje, że to jest nasz skład, na pierwsze spotkanie. I trzymam kciuki, że wejdziemy w ten sezon oczywiście zwycięstwem i to w bardzo fajny sposób. Dlatego jest to dla mnie bardzo ważne, bo teraz zaczynasz, tak kończysz, więc liczę, że to zaczęcie będzie z mocnym przytupem i oczywiście cały sezon pójdzie po naszej myśli i też się zakończy w pierwszej czwórce, bo to jest mój cel na ten sezon. Jeszcze zarząd możemy... No to zaczynamy sezon fenomenalnie! Co jest do cholery? Esposito już kontuzja, potencjalny uraz uda. No niech to... Jak pech to pech. No trudno się mówi. No będziemy grali, mamy jeszcze Luka, który jest bardzo dobrym obrońcą. I my już to tutaj zrobimy, spróbujemy tak. Ale no po prostu większego pecha mieć nie można. Szósta minuta i nasz najlepszy napastnik dostaje kontuzję. Uda. Oj, strzeliśmy bramkę, ale my coś tu mamy jakiś błąd. Aha, bo ja ostatni sparring leciałem na tylko komentarz. Przepraszam was już bardzo za ten błąd mój.
Strzeliliśmy bramkę, której no nie widzieliśmy. I tu mamy jeszcze kolejny błąd. Dobrze, przepraszam was za ten błąd techniczny. Ale mamy 1-0. Johnny strzelił bramkę. Nie widzieliśmy jej. Ale Johnny został zdobywcą pierwszej bramki dla Realu Betis w kolejnym nowym sezonie. Gusto, pierwsza asysta. Więc jest dobrze. Elkanos. Próbujemy, próbujemy cały czas. No jestem ciekaw, jak po prostu Matthew na tym środku będzie grał. Jak będzie grał Vermeeren. Jak ci piłkarze się odnajdą w nowym klubie. Johnny, Johnny, ależ miękko do Luka! To było, te miękkie wrzutki, to było chyba wyczucie. Widzieliście to piękne, piękne, delikatne, jakie to miękkie wrzucenie, no po prostu fenomenalnie. Johnny mega, mega. Takie mięciutkie, piłeczka zawieszona, no Luka musiał wykorzystać swój wzrost i umiejętności gry głową, żeby tą piłkę umieścić w siatce i tak też się stało, jest 2-0. 42 minuta, fenomenalnie. No i już jestem zadowolony z moich piłkarzy. Rodri tu fajnie powalczył Luka. Luka już jest w polu karnym, już tam się szykuje Memfiu. Ależ tutaj Gusto, Johnny strzał broni. No też bardzo fajna akcja. Elkanos, kolejna wrzuteczka. Widzę, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego sezonu. Mam nadzieję, że też kondycyjnie będziemy mogli zagrać cały ten mecz takim składem, jak teraz jest, bo nie zamierzam w pierwszym spotkaniu robić rotacji, zmiany piłkarzy. Chcę po prostu zobaczyć, jak oni są przygotowani fizycznie, kondycyjnie do meczów na właśnie takim poziomie już ligowym, bo jest to dla mnie bardzo istotna informacja. Dobrze. Na ten moment nie będziemy zachęcali. Zobaczymy, jak nam pójdzie dalej. Dobra. Vermeeren, on tutaj 6-8 gra. No dobra, no na razie ten Vermeeren, tak jakoś tam nie widzieliśmy go z Mirand pięknie. Johnny, Elkanos pięknie, spokojnie, Mendes, Memfiu, Torrente, Torrente, Mirand ładnie tam chodzi. Pięknie, Elkanos, bardzo Gusto, Gusto, ale huknął. Miał okazję strzelić bramkę, miałby asystę i bramkę, to świetny występ. No, Almeria na razie jeszcze nie miała żadnego strzału na naszą bramkę, więc tutaj widać po prostu naszej dominacji totalnej, więc to jest super wiadomość.
Widać, że no nie przespaliśmy okresu przygotowawczego, naprawdę dobrze się przygotowaliśmy, ale ten Luka jest duży. Jak tak się patrzy na tym boisku. <laughs> W porównaniu do Gusta Gusta to jest w ogóle przy nim jakiś karakan. <laughs> O masakra. No i mamy Vermeeren z kontuzją, jakimś małym urazem. No musimy go zmienić, nie będziemy tu już ryzykowali. Znowu uda. Fornalsa wprowadzimy. A, czyli dwa razy uraz uda, no to może są przetrenowani, może za intensywny mieliśmy okres przygotowawczy i teraz to nam wychodzi. I gol! Luka wykorzystał kolejny raz swój wzrost. Elkano z asysta rzutu rożnego. Brawo panowie, brawo! Spójrzmy, jak do tego doszło. No Luka ewidentnie tam wygrał walkę w powietrzu. Ale ciężko się będzie broniło przed takim napastnikiem, który ma ponad 2 metry, gdzie twój obrońca ma metr tam 90, czy je. <coughs> Przepraszam, lekko jeszcze pozostałości po małym przeziębieniu. Ale już wracamy do nagrywania i mam nadzieję, że dalej szybko się już wykuruję na 100% i będę mógł wrócić do normalnego rytmu nagrywania i trochę ruszyć z tą karierą, bo nie powiem, ale prawie tydzień ta kariera stoi. Więc teraz trzeba przyspieszyć. Oczywiście, zanim się ten mecz skończy, chciałbym już teraz wam zakomunikować, że planuję przyspieszyć ten sezon do maksimum, czyli w okresie, gdzie są mecze po 4-5 meczy we miesiącu, czyli tam głównie, ogólnie 4 mecze w miesiącu na przykład, gdzie będzie ten okres ładowania tydzień, ja je sobie rozegram sam, żeby to po prostu przyspieszyć. Na odcinku, w którym się będziemy widzieć, będę wam puszczał skróty tych meczy, jak przebiegły, oczywiście jak wygląda tabela, wszystko będzie normalnie kontynuowane, ale po prostu to przyspieszymy. W momencie, gdzie będzie na duża ilość meczy, to oczywiście wrócimy do tego formatu, co teraz tu widzimy, czyli będziemy sobie oglądali wspólnie te spotkania. No i mamy 91 minutę, końcówka meczu. Almeria jeszcze coś próbuje, no byłoby fajnie 3-0, żeby nie stracić. Johnny Augusto, odbierz tą piłkę, Lazaro. Montes. Montes rozgrywa spokojnie Almeria na naszym przedpolu, ale rzutka, dobra, Mama Daszwili nie musi interweniować. Nie miał chyba nawet ani jednej interwencji w tym spotkaniu. Nie, miał jedną interwencję, był jeden strzał celny. I jeszcze mamy my szansa 4-0, Rodri, Rodri. A, szkoda, szkoda, że tak Rodri stracił tą piłkę. Ładnie Mendes, ładnie, brawo, brawo za to poświęcenie. No i mamy inaugurację sezonu.
Wygrywamy 3-0. Jedna kontuzja Esposito, spójrzmy, czy to będzie długa, czy nie. No i jeden jakiś mniejszy uraz na ten moment, więc mam nadzieję, że to nie będą jakieś długie kontuzje, zwłaszcza Esposito, bo to jest piłkarz, na którym bardzo liczę. Ale mamy jeszcze Luka, więc tu też jesteśmy troszeczkę spokojni. No niestety, Esposito wypada nam na 3-4 tygodnie, czyli praktycznie miesiąc. Będzie niezdolny do gry. No tutaj Vermeeren wypada na 1-3 dni, więc tu akurat problemu nie ma. No ale Luka debiut z przytupem, dwie brameczki, więc no nie będziemy opłakiwać tej kontuzji, bo mamy kim grać. No i na ten moment mamy pierwszą kolejkę w La Liga za nami. Jesteśmy na czwartym miejscu. No wiadomo, Real, Barcelona. No tutaj Barcelona niszczy 5-0. Więc tu będą, no nie, no o pierwszą dwójkę nie będę się bił o pierwsze czy drugie miejsce. Będę obserwował trzecie, czwarte miejsce. Tu jest na ten sezon nasz cel. I tego się będziemy trzymać. Oczywiście już sobie spojrzymy w kalendarz, który wygląda następująco. Więc tak. Będziemy się najprawdopodobniej widzieć w kolejnym miesiącu na Athletic Bilbao i Valencję. Pewnie te mecze, chociaż nie. Wróćmy. Tu mamy Barcelonę, więc Barcelona, czyli Las Palmas. Dwa mecze tu rozegram sobie sam. Widzimy się na Barcelonie i na Athletic Bilbao. Więc już was chętnie już bardzo gorąco was zapraszam na spotkanie, bo to będzie mecz z Barceloną u siebie, więc będziemy liczyli na fajny wynik i fajny mecz. Więc jak chcesz być na bieżąco oczywiście z moją karierą i z moją seriami, które wypuszczam na moim kanale, kliknij subskrypcję, ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest ogromne wsparcie. No i oczywiście łapkę w górę, jak ci się podoba to, co robię. No i pisz w komentarzu, jak ci się podoba Real Betis w nowym sezonie, zwycięstwo pierwsze 3-0, piłkarze debiuty udane, jak zakupy, czy dobre zrobiłem, czy mogłem trochę lepiej to zrobić, ale ocencie to, piszcie w komentarzu, chętnie wysłucham tego, co macie mi do powiedzenia. A na dzisiaj się z wami żegnam, cześć!